Witam, CryptoMedic z tej strony. Słuchajcie, dzisiaj chciałem tak króciutki kolejny filmik przedstawić i tak zwany update, jeśli chodzi o projekt Snoop Floki Dog. A więc już nagrywałem, więc poszukajcie sobie filmik o Snoop Floki Dog, ale tak szybciutko chciałem tutaj przelecieć ich stronę. Przede wszystkim, co mi się podoba tutaj, to tak. Jak klikniecie sobie na Snoop Shop, Coming April 20th, czyli sklep będzie otwarty 20 kwietnia. Fajny update'ik, tak na szybciutko. Tutaj mają panowie Twittera, Facebooka, Telegram, Instagram. Dzisiaj dodali Linktree. Na czym polega Linktree? To jest taka platforma, gdzie ludzie sobie różnie szukają biznesów, ludzi, osób, kryptowalut i tak dalej. Bardzo fajnie tu jest zrobione. Na początku parę rzeczy. Na przykład jak klikniecie sobie na website, no to oczywiście automatycznie was pyka tutaj na tą stronę Twittera. Proszę bardzo, od razu przenosi na Twittera. Bardzo fajna sprawa. Oczywiście do sklepiku, jak już powstanie. O, przepraszam, jak tu kupić <laughs> Floki. Więc przenosi od razu na BodaSwap, tak jak już kiedyś tłumaczyłem na innym materiale. Bez slippage można sobie tutaj Snoopa kupić. I jeszcze fajne tutaj jest właśnie online store, Telegram i tak dalej. Super sprawa. Ok, to lecę dalej. Następna rzecz, co mi się tutaj podoba, jeśli chodzi o update. Buy on PancakeSwap to zawsze było. Buy on BodaSwap automatycznie, pyk. Bardzo fajna opcja. <clears throat> O tym partnerstwie już opowiadałem. Następny update, partnerstwo i zostali wylistowani do BSC MDX.com, czyli też, aczkolwiek tutaj MDX troszeczkę muszę nie pochwalić za bardzo, bo nie jest wylistowany, więc co byście musieli sobie zrobić? Musielibyście sobie wejść na przykład na CoinMarketCap, <clears throat> znaleźć sobie Snoopa, czy tam na Dexscreena, gdzie tam lubicie sobie biegać. Snoop Floki Dog. Musielibyście skopiować sobie adresik, wrócić na MDX-a, paste i tutaj Snoop Floki Dog jest. Więc to taki króciutki, bardzo króciutki, fajny filmik, jeśli chodzi o Snoop Doggy Flock. Także jest tu parę update'ów, fajnie, tak jak już wcześniej opowiadałem, stronka przejrzysta, bardzo dużo ciekawych opcji. Ja uważam, że małymi kroczkami coś tutaj ciekawego się już niedługo wydarzy, a przede wszystkim jeśli chodzi o sklep. Dobra, to na tyle, jeśli chodzi o update do Snoop Floki Dog. Wszystkie linki znajdziecie pod spodem. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam. CryptoMedic z tej strony.
Do usłyszenia.